Cześć i witajcie, z tej strony jak zawsze Kamilos i witam was bardzo serdecznie w kolejnym już odcinku z G T A pięć Legendy i Teorie na moim kanale. A w dzisiejszym filmie sprawdzimy sobie kolejne trzy teorie. Ostatnio zauważyłem, że na każdy odcinek przypada po trzy teorie i mam nadzieję, że taka opcja wam się podoba. Zresztą możecie napisać w komentarzach, co o tym sądzicie. No ale w dzisiejszym filmie sprawdzimy trzy teorie związane z misją Koniec Wojennej Ścieżki. A dokładniej pierwsza teoria będzie związana z przeciwnikami, którzy będą nas próbowali złapać. Zobaczymy, czy będziemy mogli pokonać ich wszystkich, czy będą pojawiali się w nieskończoność. Druga teoria jest związana z pociągiem, który odgradza nam drogę. Jest on naprawdę długi i zobaczymy, czy będzie on mógł przejechać i będziemy mogli potem spokojnie uciec. A trzecia teoria jest związana właśnie z tymi dwoma pierwszymi, a dokładniej jak pokonamy wszystkich, pociąg przejedzie, to sprawdzimy, czy będziemy mogli uciec z cmentarza, na przykład naprawiając nasz samochód, bądź po prostu zabierając samochód przeciwników. Naprawdę zapowiada się ciekawy odcinek, dlatego bez zbędnego przedłużania życzę wam miłego oglądania. Ostatnie kilkaset metrów do naszego celu, czyli cmentarza, i zaczniemy sprawdzanie dzisiejszych teorii. Naprawdę jaram się tym, co dzisiaj będziemy robili, ale także jaram się tym, co nadchodzi na moim kanale, ponieważ ogromne zmiany, zresztą teraz możecie je zauważyć, poprawę jakości filmów, nie tylko tego, że filmy są nagrywane w sześćdziesięciu klatkach na sekundę, ale jakości grafiki, naprawdę wiele się zmieniło. Dodatkowo na singla oraz do five M wgrałem sobie shaderki, które wyglądają naprawdę epicko. Na singlu mamy Reduxa, który zmienia naszą grę o sto osiemdziesiąt stopni. Jest to naprawdę mocarne. Wiele rzeczy się zmieni na kanale i mam nadzieję, że to doceniacie. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę i subskrypcji na moim kanale, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, ponieważ jest to dla mnie ogromna motywacja do dalszego działania, także pomaga to w rozwoju kanału, więc pamiętajcie, żeby to zrobić, a jeżeli już to robicie, to możecie również udostępnić ten film swoim znajomym, którzy również grają w G T A, bądź po prostu lubią taki content, a ja się naprawdę jaram, jak to wygląda. No ale dobra, skończmy tą autoreklamę i chodźmy teraz do grobu Michaela Townleya, czyli oczywiście do fejkowego grobu Michaela. I wiele osób myśli, że brat wciąż żyje, ponieważ dostali es em esy od niego z więzienia, ale pamiętajcie, że jest to tylko zagrywka federalnych. Nie wiem, dlaczego tak wiele osób w to wciąż wierzy. Możecie napisać w komentarzach, czy wiedzieliście o tym, że brat nie żyje, czy jednak uważaliście, że żyje. Bo z wieloma właśnie takimi sprzecznymi informacjami się spotkałem. No ale dobra, pomijamy w takim razie cutscenkę, ponieważ ona nie jest najważniejsza. Przyjechali i Chińczycy, których musimy się pozbyć. Dobra, gościu dostał. Żyjesz? Nie, teraz już na pewno nie żyje. Dobra, kolejny. Pięknie.
Ale to wszystko brzmi. Nie no, te bronie. Brzmi to świetnie. Tutaj oczywiście jest i Brad. Zresztą możemy go zobaczyć. O, zobaczcie, jest Brad. Możecie napisać w komentarzach hashtag Brad, bo dawno nie było żadnego hashtagu. Będzie mi bardzo miło. No ale dobra, lecimy w takim razie. O, kolejni przyjechali. Niestety nie zabiłem ich. Dobra, jeden dostał. Jeden dostał, ale drugi wysiadł. Niedobrze, dobra, chowajmy się w takim razie. Chowajmy się. Czekajcie, z tym pistoletem no trochę lipa, bo jak widzicie e, zmienił mi się odrzut. Dobra, mamy to. Tu kolejni podbiegają. Możemy wykorzystać specjalkę Michaela. Jak widzicie, balistyka się zmieniła przez y, Reduxa. Jest bardziej realistyczna. Poczekajcie, mam kałacha. Możemy to inaczej załatwić. Okej. Dawajcie, dawajcie. Dawajcie. Okej. Ty nie żyjesz? Czy jeszcze żyjesz? Nie żyjesz. Dobra, mamy to. Zobaczymy, czy będziemy mogli ich wyeliminować na początku. Czy będą cały czas nowi, bo to jest naprawdę ciekawe. E, ale dobra. Tam mamy kolejnych. E, jeden padł. I teraz drugi. Gościu. Po główce. Dobra, nie żyjesz. Tu mamy kolejnego. Przewrótka, żeby nam nic nie zrobili. Mamy to. Mamy to. Pięknie. W sumie oni nas jeszcze nie trafili, więc to jest dobre. Poczekajcie. Czy ktoś tam jeszcze żyje? Nie, nikt nie żyje, na szczęście. Dobra, mamy to. E, mamy jakąś lepszą broń od nich? Nie, nie mamy, kurde. Podchodzą. Nie chcemy tego. Dobra, dawaj, dawaj, gościu. Dawaj, gościu. Dobra, nie żyje. Tu mamy kolejnego. Też nie żyje. Okej, kolejny. Ten już też nie żyje. Dobra, a jednak żyje. Jednak żyje, to musimy go dobić. Dobra, już nie wstanie. Dobra. Po rączkach. Kto tam jeszcze został? Tam jest typ. Za nagrobkiem, więc rozwalmy go. Dobra, mamy to. Ciężko jest, jest bardzo ciemno, więc... O kurde. Przeładowanie, przeładujmy szybko, szybko, szybko. E, tam gościa za nagrobkiem chyba nie ma. Teraz się przesunął za ten, dobra. Mamy to. Tutaj jest ktoś za tą ławką, dokładnie. I tam gdzieś. Tutaj jesteś? Tak, tu jest. Dobra, mamy to. Mamy to. Ostatni zostali przy vanach. O, mamy strzelbę, mamy strzelbę. Więc strzelbą będzie trochę wygodniej, tak mi się wydaje. Dobra, mamy to. Gincie. Tu jest ostatni, poważnie. Chyba jeszcze są za pociągiem, dokładnie tak, przyjechali. I zobaczcie, mamy kolejną teorię do sprawdzenia. W ogóle jestem ciekaw, czy możemy na przykład uciec na pociągu. Nie, nie możemy na niego wskoczyć. E, ale schowam broń na przykład i... Nie, nie możemy. Dobra, bo zaraz zginę. Dlatego byśmy nie chcieli. Wstawaj. Michael, wstawaj. Okej, weźmy strzelbę.
Może będzie nam łatwiej. Zobaczymy, czy ten pociąg przejedzie, bo zobaczcie, jaki on jest długi. Za chwilę się okaże. Czy przejechał? Patrzcie, przejechał. Dobra, mamy to. Tutaj jeszcze jest ostatni. I zobaczymy sobie w takim razie dwie teorie na start. E, czy zginą wszyscy, czy nie? Dobra, dawaj. Nie żyjesz? Ej, zabiliśmy wszystkich! I pociąg przejechał, jak widzicie. Nie mamy odgrodzonej drogi, jeszcze tam odjeżdża. Zresztą go widać. Ej, to jest naprawdę ciekawe, zobaczcie. Nie ma już więcej przeciwników. Mamy auto, do którego musimy teraz wsiąść. I możemy normalnie odjechać. Znaczy, no tak to wygląda. Ale sprawdzimy to za chwilę. Jak na razie teorię z Chińczykami, czyli naszymi przeciwnikami, jak najbardziej możemy potwierdzić oraz z pociągiem. Więc nasze dwie pierwsze teorie potwierdzamy. Dobra, dwie teorie mamy potwierdzone, już są za nami. Teraz sprawdźmy teorię z ucieczką z cmentarza. Dlatego zobaczmy, czy w ogóle możemy wsiąść do ich furgonetki. Odpaliła, zobaczcie, wsiedliśmy i możemy normalnie odjechać. Dobra, nasze auto nie jest nam potrzebne. No dobra, dymi się silnik, więc może ta była uszkodzona od naszych strzałów. Sprawdźmy kolejną. Schowam już broń, bo jest nam niepotrzebna. Czy ta odpali? Ta również odpaliła. No dobra, ciężko z tego śniegu się wyjeżdża, ale jedziemy. Kurde, tylko ta też jest ostrzelana. Bo zobaczcie, że koło mamy przebite. I znowu wysiadł silnik. No dobra, w takim razie chodźmy zobaczyć kolejną. Poczekajcie, tu nie przejdę, bo jest kłódka. Oczywiście, że tak. Więc musimy przejść tutaj. E, I tutaj również była furgonetka. Dokładnie tak. I w tą nie strzelałem, w tą nie strzelałem. E, zobaczmy. Nie, no jest wszystko git. Nawet światła się palą. Tam mamy ostatnią, więc zobaczmy. Zobaczmy w takim razie tą. E, czy odpali? Odpaliła. No dobra, w takim razie jedziemy. E, sygnał działa normalnie. Światła działają. Radia nie możemy włączyć ani wyłączyć. Ej, ale słyszycie? Leje się paliwo. Czy wszystkie furgonetki w tej misji są uszkodzone? Najwidoczniej tak, najwidoczniej tak. No ale dobra, zostaje nam ostatnia. I zobaczymy, czy ta również będzie miała uszkodzony silnik bądź zbiornik paliwa.
W tą również strzelałem, no ale zobaczcie, że wszystko no tutaj no, chodzi. Nie no, paliwo nie leci, ale koło przebiliśmy. No to lipa. Lipa trochę, ale nie gaśnie, nie gaśnie. Więc spróbujmy wyjechać drogą, którą oni przyjechali. W sumie nie jest to takie głupie. Zobaczymy, czy uda nam się, czy jednak nie. Jak na razie wszystko jest w porządku, jak widzicie. Nic się nie zmieniło. Zobaczmy, czy możemy wyjechać. Okej, oni mogli przyjechać, ale my wyjechać nie możemy. No dobra, w takim razie e, nie wiem, którą stroną możemy pojechać, bo tutaj się nie przeciśniemy, dlatego musimy jechać tu. Dobra, jedziemy w takim razie i zobaczmy, czy dojedziemy. No, ślizgamy się, bo mamy e, przebite tylnie koło, no ale jak na razie jedziemy. Jeszcze tutaj nam zgaśnie. Patrzcie! Kiedy próbujemy wyjechać, normalnie auto nam gaśnie. Więc jest to w taki sposób oskryptowane. No nic z tym nie zrobimy, a w sumie jakbyśmy naprawili to auto, czy moglibyśmy wyjechać? Wydaje mi się, że wtedy już tak. Tylko że misja może się zepsuć, dlatego już tak nie kombinujemy. Wejdę do naszego auta i zobaczymy, czy je będziemy mogli naprawić. Zresztą, poczekajcie, sprawdźmy na map editorze. Tutaj, włączmy silnik. Zobaczcie, silnik normalnie działa. Możemy jeszcze ulepszyć je na maksa, ale oczywiście zobaczymy, czy będziemy mogli tak je naprawić. Okej. A teleportować się możemy? Możemy, ale zobaczcie, no Michael wraca. Jest to tak oskryptowane i niestety tak czy inaczej łapią nas i nie możemy odjechać z tego cmentarza, mimo tego, że pociąg przejechał, mimo tego, że pokonaliśmy wszystkich, no niestety nie możemy stąd odjechać, więc dwie teorie zostały potwierdzone, ale niestety trzecia nasza teoria w tym odcinku musi zostać obalona. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Jeśli tak, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to oczywiście możecie zasubskrybować. Również zapraszam was do innych filmów na moim kanale. A jak na razie to by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Na razie i cześć!